Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się sytuacji bliskowschodniej z tak naprawdę z militarnego punktu widzenia. Oczywiście jesteśmy straszeni, że już wojna, wojna, trzecia światowa, tak, jak już mówiłem, nawiązuję tutaj do swojego poprzedniego filmu o proroctwach, Baba Wanga, Nostradamus, ludzie biorą jakieś urywki z tekstów, już interpretują je aż nad wyraz, widzą to, czego tam nie ma, albo jakieś teksty były pisane po jakichś wydarzeniach i mówią, no, poprzednie się sprawdziły, to to na pewno musi się sprawdzić, albo jakieś plany rzekomo, które wyciekły z jakiegoś tam z posiedzenia masonerii czy innych tam towarzystw, no to już na pewno trzecia wojna, tak, już na pewno. A z tego, co widzimy obecnie, wniosek jest prosty, że Iran, czy Islamska Republika Iranu, jak się teraz formalnie nazywa od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy sojusz ekstremów, ekstremum szyickiego i ekstremum komunistycznego obalił szacha. Szach nawet miał bardzo dobre stosunki z krajami Zatoki i z Izraelem, i z Zachodem. Iran się modernizował, wystarczy zobaczyć filmy na internecie, chociażby z Iranu z lat siedemdziesiątych i sześćdziesiątych, to byśmy nie uwierzyli, że to ten sam Iran. Ale niestety sojusz ekstremów obalił szacha, a potem islamskie szyickie ekstremum wykopało komunistów dość brutalnie. Jak nie wykopało, to po prostu ich powiesiło. I ma do tej pory władzę yy, niepodzielną, chociaż ostatnio mieli dość dużo protestów, zwłaszcza młodych ludzi, dlatego między innymi musieli też odpowiedzieć na te zaczepki ze strony reżimu izraelskiego w postaci ostrzelania ich yy, budynków ich konsulatów w Damaszku, że zginęło iluś tam wojskowych i obywateli Iranu, więc musieli odpowiedzieć. To odpowiedzieli rakietowym <laughs> złomem, który taniej było wystrzelić w stronę Izraela niż zutylizować. Ale jak już mówiłem, była to konieczność, albowiem dla społeczeństwa trzeba było pokazać, że tak, rząd kontroluje sytuację, rząd wie co robi, rząd broni kraj, rząd broni naród. Coś nam to przypomina? Tak, rząd kontroluje sytuację, mały chiński przyjaciel, nie zarazi cię, damy ci tutaj coś we fiolce, damy ci tutaj coś na twarz i już będziesz bezpieczny. No, rząd w takiej kryzysowej sytuacji lubi pokazywać, że coś robi i to samo było w przypadku teraz rządu irańskiego, że pokazał swoją odpowiedź w stronę reżimu izraelskiego, a że była to odpowiedź przy użyciu złomu sprzętowego w większości, to już inna sprawa, które było, jak mówię, taniej wystrzelić w stronę Izraela niż zutylizować na miejscu.
Czyli na razie mamy takie próbowanie jednej, no dlatego Izrael strzelił w tą, w ten konsulat irański w Damaszku, a Iran odpowiedział. Jest to takie wzajemne sprawdzanie się jednej i drugiej strony, na ile możemy się względem siebie posunąć i, i nic więcej. Na razie nie podnosiłbym wielkiego larum, gdyż y, sytuacja na Bliskim Wschodzie jest napięta. Bardziej poważne dla Zachodu, ale też i dla krajów Zatoki są y, starcia y, z piratami somalijskimi oraz z bojownikami Huti, żeby nie, nie dać sobie zablokować cieśniny Bab al-Mandeb, która otwiera Morze Czerwone na Ocean Indyjski, albo nie dać sobie zablokować cieśniny Ormuz, która otwiera Zatokę Perską na Ocean Indyjski, na Morze Arabskie tak naprawdę, ale to jest część yy, Oceanu Indyjskiego. I widzimy jasno dlaczego, ponieważ stamtąd płynie ropa na, do reszty świata, a zwłaszcza przez cieśninę Ormuz płynie do głównych klientów, czyli Chin i Indii, państw Zatoki, zwłaszcza tutaj Królestwa Saudyjskiego. I trzeba sobie powiedzieć, jak to wygląda. To są ich żywotne interesy i tutaj tym się głównie zajmują, żeby wypływ ropy i, przy, i przypływ kasy się nie zatrzymał. Oczywiście z Palestyńczykami jest pewien problem, ale to nie dlatego, jak niektórzy mówią, że yy, powtarzając oczywiście dziwne teorie, w tym teorię samego pana Shlomo Sanda, którego yy, stwierdzenie, że Żydzi są, nie są narodem, tylko związkiem religijnym, jak chrześcijanie, muzułmanie, za to go cenię. Niemniej jednak dużo w swojej dobrej książce, jak wynaleziono naród żydowski, skopał, mówiąc, że potomkami starożytnych yy, Izraelczyków są w większości Palestyńczycy i dlatego oni są Żydami. Jest to, zaprzeczył, czyli zaprzeczył swojej, swojemu poprzedniemu stwierdzeniu. Skoro Żydzi są związkiem religijnym, a są, nie są w większości narodem, no chyba że teraz to, co się tworzy w Izraelu w bólach, to tak samo i muzułmanie i chrześcijanie. Więc genetyka nie ma tu znaczenia, tym bardziej, że Palestyńczycy są teraz muzułmanami. Są oczywiście duże podobieństwa islamu i judaizmu, bo sam prorok czerpał dużo właśnie z, z chrześcijańskich sekt gnostyckich i z judaizmu. Pamiętajmy, że Medyna była, za jego czasów była nazywana Jesrib, była w większości żydowskim miastem słynącym z upraw palm daktylowych, między innymi z handlu, ale i to właśnie tłumaczy też duże wpływy judaizmu. Zresztą jedna z wersji jego żywota przekazuje nam, że jego pierwsza żona Hadżidża była Arabką, ale jak poślubiła przyszłego proroka, to wyznawała judaizm i też ona go tam po części wprowadziła w arkana tej religii. Wielce możliwe. Więc yy, widzimy, że mimo podobieństw yy, religijnych, jednak to są dwie różne yy, grupy religijne i wywodzenie takich wniosków, że yy, Tutaj muzułmanie, Palestyńczycy pochodzą od starożytnych Izraelczyków przez tyle tysięcy lat jest bez sensu. Tym bardziej, że te ziemie już były zamieszkałe, kiedy yy, starożytni Izraelczycy, czyli starożytni Żydzi je zasiedlili, no wyrżnęli dużą część Kananejczyków, część zasymilowali, no oczywiście kobiety co przeżyły wzięli dla siebie, więc już się genetycznie mieszali. Jeszcze do, do około tysięcznego, tysiąc, tysięcznego, tysiąc pięćdziesiątego roku Żydzi nawracali na judaizm, niektóre ludy, jak na przykład nawrócili Chazarów, no ostatnio y, mają swój żywot w internecie, w internecie y, Chazarowie jako twór propagandy rosyjskiej. Y, nawrócili też Seldżuków, Tur-, Turków, którzy później przeszli na islam. Bardziej ich znamy już z ich działalności jako muzułmanów z historii niż jako wcześniej wyznawców judaizmu. Królowa Dachla, która w połowie siódmego, czy Dachia, dwie wersje, która w połowie siódmego wieku e, zatrzymała na wiele lat pochód muzułmańskich podbojów w Afryce Północnej, też dowodziła swoim plemieniem berberskim, które wyznawało wówczas judaizm, a Żydami nie byli, w sensie starożytnymi Izraelczykami, więc widzimy, że judaizm już wtedy pełnił rolę dość dawno religii, takiej jak chrześcijaństwo, islam, a nie kwestii narodu, więc mówienie tutaj, trochę się rozgadałem, długa dygresja, mówienie tutaj, że Palestyńczycy są potomkami starożytnych Izraelitów, bo mają trochę ich genów, pewnie coś tam mają, <laughs> to, to nie ma najmniejszego sensu, gdyż kulturowo się nawet do nich nie poczuwają, no bo niby jak. Ale wracając właśnie do tematu tego filmu, jest to tylko wielkie testowanie jednego i drugiego przeciwnika, na tyle, na ile może, mogą sobie pozwolić. I zauważmy, jak jeden i drugi jest ostrożny w sumie, żeby nic większego nie wywołać. Eee, pilnują ich też ich wielcy patroni ze strony Zachodu, U S A, Wielka Brytania i Niemcy i Francja pilnują tutaj Izraela, a żeby nie nabroiło za bardzo Iran, to patrzą na niego Rosja i Chiny. I się nie dziwię. I Indie pewnie też. Więc jest to wielkie testowanie, tak to obecnie widzę. Zostaje nam wziąć popcorn i obserwować. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.